Dzień dobry, dzień dobry, Zaku BoardGames. Ja jestem Zaku, jak zawsze dziękuję, że jesteście tutaj. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam grę TOOThead od wydawnictwa Ludojady. I TOOThead właśnie rozpoczyna swoją kampanię na Kickstarterze. Teraz TOOThead będzie walczyć o ufundowanie właśnie na platformie Kickstarter. I w tym filmie przedstawię Wam na szybko zasady Tootheada oraz moje pierwsze wrażenia, czyli jak w Tootheada, jak w ten egzemplarz prototypowy nam się grało. Przede wszystkim od czego należy zacząć, o czym w ogóle jest gra TOOThead. TOOThead jest to gra osadzona w takim kreskówkowym, śmiesznym, dziwnym, zabawnym świecie, w której tytułowe Tootheady, czyli właśnie takie dziwne stworki, zamieszkują wyspę śmieci. No i ich egzystencja polega na tym, że cały czas muszą jeść. Jeśli nie jedzą śmieci, to będą atakować siebie nawzajem i zjadać siebie nawzajem, a jeśli nie mogą tego robić, no to będą musiały podgryzać same siebie, aż do samego końca tej swojej egzystencji. I na tym tak fabularnie polega ta gra, ale mechanicznie co tutaj będziemy robić? No przede wszystkim będzie to gra imprezowa, będzie to gra kościana, ponieważ mamy tutaj całkiem dużo kości i będzie to gra karciana. W tę grę zagra aż do ośmiu graczy, od dwóch do ośmiu graczy, tak, no jest to imprezówka, więc dużo graczy tutaj będzie mogło zasiąść i każdy z graczy wcieli się właśnie w takiego tytułowego Tootheada. Będziemy podczas całej gry na przestrzeni pięciu różnych rund pobierać karty, będziemy tych kart używać, będziemy je zagrywać na siebie oraz na przeciwników, żeby się wzmacniać, żeby dawać jakieś sobie nawzajem efekty pozytywne, negatywne. Z kart będziemy także otrzymywać broń, będą także karty walki, ponieważ tutaj walczymy, tutaj cały czas walczymy, cały czas bijemy się ze sobą, żeby się właśnie nawzajem podgryzać, ponieważ każdy TOOThead złożony jest, jak tutaj widzicie, z takich kawałków i jak widzicie z tyłu są to kawałki mięsa, jest to właśnie to jedzenie, które w ostatniej fazie rundy będziemy jeść. I co tutaj jeszcze należy wspomnieć, że jest to gra typu Last Man Standing, czyli wygrywa ten z graczy, który jak najdłużej utrzyma się w grze jako cały TOOThead. Oczywiście, jeśli stracimy wszystkie swoje kawałki, no to odpadamy, będzie tutaj też tak, będzie tutaj eliminacja graczy w trakcie rozgrywki. I to było tak ogólnie. A teraz przejdźmy sobie do tego, co tutaj mamy na stole i jak gramy. Przede wszystkim na samym początku należy rozłożyć planszę gry, to jest plansza wyspy, na której znajdują się karty wyspy oraz takie ogólne karty gry. Tutaj są przeróżne karty walki, karty różnych efektów. Przede wszystkim znajduje tutaj się też pionek Tootheada, duży taki drewniany, porządny pionek, którym tylko będziemy oznaczać aktualną rundę gry. I tutaj będą jeszcze takie żetony walki, do tego przejdę później, jak będę omawiać walkę. Na planszy, jak widzicie, znajduje tutaj się kilka pól.
To są pola aktualnej rundy. Jak będziemy przechodzić do kolejnej rundy, będziemy przemieszczać tego Tootheada. Oczywiście każdy z graczy wybiera swojego własnego Tootheada. Każdy toothead ma jakąś inną, specjalną, asymetryczną zdolność. No i przede wszystkim, jak gramy, jak przebiega cała tutaj rozgrywka, jakie mamy rundy. Przede wszystkim na samym początku rozpoczynamy tutaj od fazy trawienia. To jest ta faza z gołębiem, to jest taka faza pacyfistyczna. Akurat w tej fazie nie będziemy mogli się ze sobą bić, ponieważ atakowanie siebie nawzajem jest to jedna z dwóch akcji, którą możemy zrobić. Czyli mamy dwie akcje, z których albo to może być dobranie karty, albo może to być zagranie karty z ręki, albo właśnie atak. I tak jest w tym momencie gry. Wiem, że teraz są jakby y, prace, jeszcze są testowane nowe warianty, że jedną z tych dwóch akcji musi być atak. Nie wiem, czy to przejdzie jakby do ostatecznej wersji gry, czy po prostu będzie to jakiś taki szybszy wariant na rozgrywkę. Tłumaczę Wam zasady tak, jak ja to mam teraz tutaj. Więc jak jesteśmy w odpowiedniej rundzie i każdy z graczy zrobi po swoje dwie akcje, czyli każdy z graczy będzie dobierać jakieś karty na rękę, będziemy mogli je zagrywać, będziemy siebie atakować. Wtedy jak już to wszyscy zrobimy, przechodzimy wspólnie do kolejnej fazy. Jeśli chodzi o fazę wyspy, to dodatkowo każdy z graczy będzie mógł odsłonić tutaj, dobrać taką kartę wyspy i użyć tego specjalnego efektu. Są to efekty albo natychmiastowe, do których musimy się zastosować, albo mogą to być efekty, które wpływają na wszystkich graczy do momentu, aż kolejna karta wyspy nie zostanie odsłonięta. Oczywiście jak wszyscy zrobią swoje ruchy, wszyscy zrobią swoje akcje, przejdziemy do kolejnej rundy. W tej tutaj rundzie możemy wymieniać karty, czyli jeśli chodzi o nasze karty na ręce, możemy odrzucić dwie, żeby dobrać jedną kartę. I tak jak mówię, te dodatkowe efekty rundy robimy gratis, czyli taka wymianka jest gratis. Jak już wszyscy tutaj zrobią swoje akcje, oczywiście zaraz dokładnie je omówię, to będziemy mogli przejść teraz do czwartej fazy. W czwartej fazy każdy z graczy będzie mógł rzucić taką śmieszną, dziwną, dodatkową kością i zaaplikować efekt, użyć jakiegoś efektu, czyli albo za darmo możemy zrobić walkę, za darmo możemy zrobić akcję, albo na przykład za darmo możemy dociągnąć kartę wyspy. No i jak to już wszyscy oczywiście zrobią, wtedy przechodzimy tutaj do fazy głodowania. No i właśnie to jest ta faza, w której będziemy musieli się nawzajem zjadać, a raczej zjadać te części, które w trakcie tutaj tych wszystkich rund pozyskaliśmy. Sprawa wygląda tak z tym jedzeniem, że jeśli nie pozyskaliśmy żadnych części z walki, ewentualnie z jakichś kart, jeśli mieliśmy dużo szczęścia, to będziemy musieli siebie podgryzać, czyli musimy tracić element swojego ciała. Ale właśnie jak pozyskiwać takie elementy od innych graczy? No właśnie przede wszystkim za pomocą walki.
Więc teraz omówię dokładniej walkę i omówię jeszcze te karty, czyli omówię, jakie mamy w ogóle karty w grze i omówię tę walkę. Więc na samym początku przede wszystkim będziemy mogli mieć kartę broni. Każdy toothead może sobie tutaj zainstalować jakąś kartę broni. Taka broń będzie dawała nam dodatkową kość w walce. Oprócz tego też będą tu takie karty, które mają ikonę mózgu po lewej stronie na górze. I jak widzicie, są to takie jasne mózgi i takie czerwone mózgi. Jeśli chodzi o te jasne, są to mini zagrywki, czyli po prostu to są karty, które mają jakieś jednorazowe efekty. Możemy ich używać na siebie, możemy ich oczywiście używać na naszych wrogów, o ile te efekty są negatywne. Jeśli te mózgi są pomarańczowe, są ciemniejsze, to to są wtedy mega zagrywki i taka karta leży przy Tootheadzie albo naszym, albo przy Tootheadzie wroga, jeśli oczywiście zagrywamy to na wroga. No i wtedy to są efekty, które albo pomagają nam, albo dają nam jakieś dodatkowe akcje, być może dają nam więcej kości, być może dają nam więcej ruchu, być może blokują specjalną zdolność naszego przeciwnika, albo blokują przeróżne inne rzeczy naszym przeciwnikom. Czyli to są karty, które po prostu dają pozytywne albo negatywne efekty. Są tutaj jeszcze takie karty z piąchą i to są, proszę Państwa, karty walki. No i właśnie te karty będziemy trzymać na ręce, będziemy je kitrać do momentu, aż nie zaatakujemy kogoś, bądź ktoś nie zaatakuje nas. No i w tym momencie, jak wygląda walka? Ponieważ jeśli deklarujemy walkę, jeśli atakujemy kogoś, bądź ktoś atakuje nas, tutaj z planszy będziemy musieli dobrać po trzy żetony walki. Ustawiamy je przed sobą. I teraz walka wygląda tak, że jeśli oczywiście mamy jakieś karty walki na ręce, możemy je zagrać na taki żeton. Te żetony po prostu symbolizują miejsca na karty walki, które możemy zagrać. Czasami, jak widzicie, są to karty, które będą anulować efekty broni naszego przeciwnika. Czasami będą nam dodawać siłę w walce, czasami będą nam dodawać jakąś kość w walce, a na przykład czasami za pomocą takich kart będziemy przeciwnikom mogli blokować pole na zagrywanie takich kart. Czyli co prawda my na zagranie karty stracimy jedno pole, ale na przykład jeśli możemy się spodziewać, że nasz przeciwnik ma jakieś bardzo dobre karty, no to blokujemy oczywiście mu takie pole. Natomiast jest tu jeszcze taka kwestia, ponieważ oczywiście nie ma tych kart walki jakoś super, super dużo. I to wygląda tak, i to też może być taka trochę nagroda pocieszenia, jeśli chodzi o przegraną walkę, że jeśli przeciwnik nie ma takich kart walki, może tutaj z y, głównego stosu dobierania może zagrać taką kartę, może sobie podejrzeć, czy jest to karta walki. Jeśli jest to karta walki, to zagrywa ją od razu odsłoniętą. Jeśli to nie jest karta walki, to kładzie ją tutaj zakrytą i po walce ta karta pójdzie do niego na rękę.
No i sprawa wygląda tak, że jak już gracze zagrają wszystkie te swoje karty, zaaplikują efekty, być może takie karty dodadzą atakującemu Tootheadowi jakąś wartość ataku, być może broniącemu dodają do obrony, są tu naprawdę przeróżne karty, no to wtedy dodatkowo musimy trochę porzucać kosteczkami, ponieważ każdy toothead ma tak zwaną swoją kość Tootheada. I ta kość ma tym więcej ścianek, czyli hipotetycznie tym jest silniejsza, tym większą możemy wyrzucić wartość, im nasz toothead jest pełniejszy, im jest bardziej kompletny. Czyli na samym początku, jak tutaj widzimy, jeśli nasz toothead jest pełen, ma wszystkie swoje cztery elementy, będziemy rzucać kosteczką K dwanaście, dwunastościenną. Jeśli naszemu Tootheadowi została połowa życia, no to niestety, ale będziemy rzucać tylko kosteczką K osiem. Także rzucamy taką kosteczką K dwanaście. Jeśli nasz toothead posiada broń, dodatkowo także do tej puli dokładamy kosteczkę, rzucamy. Oczywiście wszyscy gracze zaangażowani w walkę jeden i drugi rzucają, do tego dokładamy wartości ze swoich kart walki, no i zliczamy, kto ma więcej. I ten, kto ma więcej, wygrywa i będzie podgryzać przeciwnika, czyli będzie przeciwnikowi zabierać właśnie takie mięsko do siebie. I tym mięskiem właśnie będzie się pożywiać później w tej ostatniej rundzie, w tej właśnie fazie głodu. Powiedziałem, że to są poszczególne rundy, ale powiedzmy, że to są poszczególne fazy, a przejście przez całą tutaj planszę dookoła to będzie właśnie cała runda gry. Nie wspomniałem jeszcze o ostatnim typie kart. To są karty, które mają taką gwiazdkę i to są karty instant. Możemy je rzucić w dowolnym momencie gry. Nawet jeśli jakiś przeciwnik nas atakuje, to my, jeśli mamy taką kartę na ręce, możemy rzucić taką kartę, żeby uaktywnić efekt z niej i po prostu, żeby komuś uprzykrzyć życie albo żeby sobie pomóc. To jest bardzo, bardzo sytuacyjne wtedy. No i tak właśnie na przestrzeni tej całej rundy, kolejnych rund, na przestrzeni tych wszystkich faz będziemy siebie nawzajem atakować, będziemy używać kart, będziemy zagrywać karty. Te karty są naprawdę chamskie, niektóre efekty wręcz są bardzo, bardzo mocne, ponieważ na przykład mamy jedną dodatkową akcję. Czasami właśnie jak blokujemy bardzo dobrą zdolność jakiegoś przeciwnika, no to, no to wtedy też jest hamuwa, ale okej, to już są opinie, tak, to już są opinie, zasady znacie. Oczywiście, jak mówiłem, ten z graczy, który pozostanie ostatni w grze, ten z graczy będzie wygrywać. A jak już przeszedłem w sumie takim segwayem do mojej opinii, no to teraz właśnie powiem szerzej, czyli co tutaj mi się podoba i tak już ogólnie powiem, co graczom, co graczom w Tootheada może się podobać, a co innym graczom niestety w Tootheadzie może się nie spodobać, więc zacznijmy tutaj od pozytywów. Przede wszystkim urzekł mnie tutaj temat. Temat jest naprawdę bardzo fajny, te Tootheady wyglądają bardzo fajnie. Pomysł w ogóle na to, że te nasze kawałki ciała są takimi mięskami, które sobie nawzajem będziemy podkradać, które sobie nawzajem Będziemy tutaj podgryzać. Ja uważam, że to był bardzo fajny pomysł. Takie właśnie kawałki, części na tych naszych planszetkach są fajne. Ogólnie też ten taki kreskówkowy, śmieszny klimat, grafiki, które tutaj są, grafiki na kartach, mi naprawdę bardzo się podoba, że to jest taka fajna gra kolorowa z jajem i tu jest właśnie taki imprezowy, śmieszny vibe. No i ogólnie to tutaj po prostu mi pasuje. Czyli ta, powiedzmy to temat pasuje do tej mechaniki. Dodatkowo, co tutaj też nam się spodobało i co ogólnie może się spodobać innym graczom? No to jest przede wszystkim negatywna interakcja. Ta gra to po prostu jest jedna wielka negatywna interakcja. Jeśli lubimy sobie robić na złość, jeśli lubimy zagrywać na siebie naprawdę bardzo, bardzo chamskie, blokujące karty, jeśli jakiś gracz znalazł kartę, która daje mu bardzo dużego boosta, bardzo duże wzmocnienie i po prostu będzie siał pogrom i postrach pośród innych graczy, jeśli lubimy takie właśnie zagrywki, takie podgryzanie się, tak jak tutaj jest w Tootheadzie, jeśli to nam nie przeszkadza, to naprawdę przy tym będziemy się bawić bardzo, bardzo dobrze. Dodatkowo też, co na przykład mi się spodobało i też wydaje mi się, że wielu osobom może się spodobać, to jest różnorodność tych kart. To, co ja tutaj mam, to widzicie, to jest połowa, ponieważ tych kart troszeczkę tutaj jest. No i y, to nie jest tak, że te karty jakoś tutaj super bardzo się powtarzają. Tych kart naprawdę troszeczkę tutaj jest i one mają przeróżne efekty. Także wydaje mi się, że będziemy musieli zagrać naprawdę parę razy, zanim przez naszą rękę zaczną się przewalać dokładnie te same karty. I nie mogę tutaj powiedzieć, że to determinuje jakąś zupełnie inną strategię, no bo po prostu używamy najlepszych kart, które mamy do tego, żeby atakować innych graczy. Koniec, tak? Jakby nie będziemy tutaj układać właśnie jakiegoś super silniczka. Okej, no jak dostaniemy dużo fajnych kart, które nawzajem się jakoś tam skombują, no to będziemy silniejsi i możliwe, że właśnie dzięki takim kartom to my właśnie wygramy grę. Dlatego właśnie ta różnorodność w kartach z jednej strony jest fajna, no bo jasne, że super, że mamy taką różnorodność, ale yy, wydaje mi się, że teraz już przejdę do tych rzeczy tutaj mniej fajnych. Wielu osobom może po prostu nie siąść to, że tutaj są lepsze i są gorsze karty i że po prostu to jest okrutnie losowa gra. Jeśli lubimy właśnie losowe imprezówki, tak jak ja już wiele razy u mnie na kanale mówiłem na jakąś grę, że to jest głupia losowa gra i absolutnie to nie jest negatywne. I jeśli ja mówię, że coś jest, że jakaś gra jest głupią losową grą, to tak naprawdę nam się podoba. No i jeśli chodzi o Tootheada, to trzeba powiedzieć, że tak, jest tutaj bardzo dużo losowości, ponieważ jeśli mamy losowość w kartach, są karty lepsze i gorsze i do tego mamy losowość w kościach, w naszych rzutach, no to jeśli komuś się taka losowość, oczywiście w imprezówkach losowość jest normą, tak? Ale jeśli komuś się coś takiego nie podoba, to tutaj będzie sfrustrowany i po prostu no, będzie to przeszkadzało i może trochę denerwować. Ponieważ wiadomo, jeśli na jedną walkę nam się składają losowe karty, jeśli nam się składają rzuty co najmniej dwoma, o ile mamy broń, tak? Co najmniej dwoma kościami, no to jeden z graczy może mieć dwadzieścia punktów siły, a jeden y, skończy na przykład z trzema punktami siły. Okej, trzeba się nastawić, że to nie jest wada tej gry, tylko po prostu to jest jakby aspekt tej gry. Jeśli do tego podejdziemy właśnie z y, takim nastawieniem, to według mnie, jeśli zaakceptujemy to, to według mnie będziemy się tutaj naprawdę bardzo, bardzo dobrze bawić. Ale miałem ponarzekać, to ponarzekajmy sobie jeszcze troszeczkę więcej. Jaki ja tak naprawdę mam główny zarzut do tej gry, który może się także nie spodobać niektórym osobom? Ano to, że jak dostajemy wciry, szczególnie na samym początku gry i tracimy te swoje kawałki mięsa, no to wtedy jakby nie mamy takiej jakiejś rekompensaty. Jeśli chcielibyśmy szybko się odgryźć właśnie komuś i zaatakować tego gracza, który przed chwilą nas zaatakował, no to będziemy słabsi, a to on będzie silniejszy. I jeśli właśnie w takim stanie nic się nie zmieni po takiej walce, w takim stanie dojdziemy na sam koniec tej rundy, czyli właśnie do tej fazy głodowania, no to wtedy on sobie zje to mięsko, które zyskał poprzez walkę z nami i on wtedy nie będzie tracić żadnej swojej kończyny, żadnego kawałka, a my jako nie zdobyliśmy, jako że nie zdobyliśmy kolejnego kawałka, tak, żeby go zjeść, będziemy znowu musieli podgryzać siebie i tracić siebie i znowu będziemy siebie osłabiać. Także ja tutaj y, chciałbym w końcowej wersji tej gry, ponieważ gra jest jeszcze work in progress, gra jest jeszcze w, de- w developmencie, ja tutaj chciałbym na samym końcu zobaczyć właśnie jakiś taki mechanizm rekompensaty, że jednak nawet po przegranej walce, ok, pomimo tego, że po walce mogę tutaj sobie karty, które zebrałem, mogę zabrać sobie na rękę, tak, że jednak mam jakieś większe szanse na to, żeby się odgryźć. I to był właśnie taki aspekt, który najbardziej tutaj mi przeszkadzał, ale wydaje mi się, że wielu osobom, tak jak mówiłem, które podchodzą do tego jako do takiej głupiej, losowej gry, to no nie powinno przeszkadzać. Chociaż pytanie, jakby wyglądała rozgrywka na ośmiu graczy, gdzie w połowie rozgrywki oczywiście, w połowie rozgrywki połowa graczy już by odpadła, a ci pozostali gracze, którzy nakradli się tych wszystkich kawałków mięsa od innych, są na tyle silni, że to pierwsze, dobra, pier-, pierwsze pół hipotetycznie, że ta pierwsza część rozgrywki, gdzie połowa graczy wypadła, tak, była krótka, bo do tego dążymy dosyć szybko, to możemy uzyskać taki efekt dosyć szybko, a jak później już wszyscy są wzmocnieni, nażarci, mają właśnie dużo tego mięsa, To ta pozostała część rozgrywki, gdzie ta połowa graczy już sobie siedzi gdzieś indziej, bo no ile też można patrzeć, jak inni się świetnie bawią, tak? To ta druga część rozgrywki może już się troszeczkę dłużyć, a na pewno będzie dłuższa niż ta poprzednia część rozgrywki. I właśnie dlatego, gdyby tutaj był chociaż jako moduł, tak, wprowadzony jakiś taki mechanizm jednak nagradzania tych graczy, którzy przegrali, to według mnie można byłoby na dłużej wtedy utrzymać uwagę innych graczy i po prostu utrzymać innych graczy przy stole. I to był taki główny zarzut mój co do tej gry. Nie wiem, jak będzie z innymi osobami. Wiem, że jak ta, gr-, ta gra, ten prototyp był pokazywany przede wszystkim na Wawa Gra i był pokazywany na O M G, to ludzie odchodzili od tego naprawdę bardzo, bardzo zadowoleni. Przede wszystkim nawet ta gra trafiła do mnie nie dlatego, że wydawca się do mnie odezwał, nie dlatego, że ja sam odezwałem się do wydawcy, tylko dlatego, że jedna osoba, i od razu, y, dziękuję tutaj Łukasz za kontakt, jeden z graczy, który ograł to na O M G, to tak mu się spodobało, że po prostu zaczął pisać do wszystkich recenzentów, że ej, tak się świetnie bawiliśmy, to taka była fajna gra, tak na siebie krzyczeliśmy i w ogóle tu jest tyle negatywnej interakcji, że powinieneś to zobaczyć, powinieneś to ograć i wydaje mi się, że powinieneś to pokazać. I ja uważam, że tak, warto pokazywać te gry, ponieważ jeśli wasza grupa jest akurat taka, że nie przeszkadza ta losowość, nie przeszkadza ta negatywna interakcja i nie będzie przeszkadzało wam to, że w pewnym momencie, no niestety, ale część z graczy odejdzie sobie od stołu. Jeśli to wam nie przeszkadza i chcielibyście wspierać polskich wydawców, chcielibyście wspierać polskich twórców, to ja uważam, że toothead będzie absolutnie dla was. Jeśli jednak przeszkadza wam to, o czym tutaj wspomniałem, co naświetliłem, co mogłoby wam przeszkadzać, no to wydaje mi się, że akurat w Tootheadzie tutaj nie będziecie mieli czego szukać, tak? No bo po co się denerwować, skoro od początku wiecie, że pewne rzeczy nie klikną wam i po prostu będą tutaj wam zgrzytać. Oczywiście gra jest w developmencie, także tutaj absolutnie nie będę narzekać na, na instrukcję, która jest do przepisania, tak? Jest do napisania od nowa. Nie będę tutaj narzekać na przeróżne, to wydaje mi się, że trochę niezbalansowane na razie te nasze zdolności Tootheadów, yy, czyli ten nasz spryt tych Tootheadów, ponieważ on także będzie balansowany, to wszystko jeszcze będzie zmieniane, więc na to akurat narzekać nie zamierzam. No ale już przechodząc do podsumowania, przechodząc do zakończenia. Tak jak mówiłem, jeśli spodobała Wam się ta gra po tym, co tutaj Wam przedstawiłem, jeśli jesteście tym zainteresowani, wejdźcie sobie na kampanię. Oczywiście link do kampanii będzie w opisie tego filmu. Wspierajcie polskich twórców, wspierajcie polskich wydawców. Jeśli bardzo, bardzo spodoba Wam się ta gra, spodoba Wam się to, jak na kampanii wygląda, to oczywiście zachęcam do tego, żeby Tootheada wspierać, żeby wspierać tę kampanię, no i tak naprawdę patrzeć, jak ten projekt ewoluuje, ponieważ ja tutaj widzę jeszcze trochę rzeczy do zmiany, ale autorzy, twórcy są bardzo otwarci na przeróżne pomysły.
I także mają zamiar jeszcze wszystko doszlifowywać i pracować i według mnie ja bym z chęcią zobaczył właśnie taki tutaj końcowy produkt, którym będzie toothead. No i co? To by było wszystko, jeśli chodzi o ten film. Dajcie znać, czy toothead Wam się spodobał, czy zajrzycie na kampanię. Dajcie znać, czy graliście właśnie na Wawagra albo na O M G i jakie są Wasze opinie odnośnie tej gry. Dajcie znać, sekcja komentarzy oczywiście, że jest dla Was. A tymczasem ja się żegnam, bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym. Na razie.